Przyjechaliśmy sobie w takie miejsce, to jest Cypel. I są takie różne figurki z wody. W sumie coś pewnie oznaczają, ale tu nie ma nic opisane.
Pewnie bogowie.
No pewnie bogowie. To jest jedna. Taka, one są w ogóle ogromne. Druga. Tam jest syrenka. Tutaj są na lądzie jakieś. Tu jest jedna i tu są jeszcze dwie. I mały słonik. No tak wygląda to w sumie fajnie, nie? Taka zatoczka, tam są łódeczki. No. Przyjemnie. W ogóle się padało i zrobiło się tak strasznie duszno. Ciężko się oddycha. Ale zobaczcie w ogóle, ile śmieci jest. Wszystko, są strasznie duże przypływy i wszystkie śmieci się tutaj przypływają. A tam jest jeszcze na końcu ulicy, czy drugiej końcu ulicy, jest świątynia, do której idziemy. A tu wiadomo, sklepiki, sklepiki, sklepiki. Turyści, kupujcie. Na tej wyspie Koh Samui jest bardzo drogo. Jak tu ktoś przyjedzie, to nie kupujcie, zróbcie sobie zakupy gdzie indziej. Znaczy w sensie jakieś tam ciuchy, pamiątki. Tutaj jest bardzo drogo. My będziemy iść na targ w Bangkoku, tam jest taniej. Tutaj są jeszcze jakieś figurki. Ej, patrz, tu takie głowy same wystają z wody. Nie rozumiem, o co chodzi. A tam siedzi Buddha. Ma oczy na biało pomalowane. Znaczy wygląda to na pewno ładnie jakby na swój sposób. Tu w ogóle chyba widać tak dużo wpływów chińskich, nie? No, bardzo dużo. Ja może kupię sobie takie gacie. Materiał spoko. Tylko że tu drogo jest, nie? Bo wiecie, o co chodzi. Ja wzięłam tylko jedną parę spodenek, a po wczorajszym wrzuceniu nas do błota nie mam żadnych. <laughs> I chodzę w spódnicy, o. Mam jeszcze dwie sukienki. Widzicie? Ogrom.
Ale dobrze, że masz spódnicę.
No mam spódnicę, bo tutaj nie wolno, wiecie? Nie wolno tak odkrytych pleców, nie wolno mieć odkrytych ramion i kolana muszą być zasłonięte, więc w shortach nie wejdziecie. A jeśli będziecie w shortach, to tutaj pewnie gdzieś dają chusty do założenia. Take off your shoes. Tak. Wszędzie się chodzi na boso, jak się wchodzi do środka. No dobra. Chodźmy do góry. W ogóle zobaczcie, jak to się świeci. To jest imitacja węża.
Słoń?
Kobra.
Kobra.
Spójrz tam, na głowy. Z tamtej strony.
A,
Stąd tu będzie widać.
faktycznie. Ale patrzcie, jakie to jest wielkie. No, telefon tego nie obejmuje, nie? <laughs> Tu są różne imitacje. Stojący, siedzący. Małpka. Kiciu. A ty leżysz z takim ładnym widokiem. Patrzcie. Zatoka. Tam jest molo jakieś. Ale spokój dzisiaj. Pływający domek faktycznie. Nie wiem, czy to zauważyli tutaj. To jest pływający domek. Ciekawa opcja. A widzisz tam?
Tak, widzę kopułę tam na środku.
Tutaj? Tutaj też jest Budda. Może tam podjedziemy. Ale nie widziałam tego na mapie.
Ten złoty.
Tak. Nie widziałam tego. Sprawdzimy. A my byliśmy gdzieś tam, w takiej kopule. Tam też jest siedzący Budda. Tylko że wiecie, padało i zapomniałam nagrać. Bo wszystko jest zdobione, nawet drzwi. Zwykłe drzwi. Zobaczcie, ile to jest detali. Tyle wszystkiego. Wszystko jest zdobione. Każdy element jest dopracowany. Widok. A my mieszkamy gdzieś tam. Tu gdzieś na wybrzeżu jesteśmy my. Idziemy zrobić parę zdjęć i lecimy dalej, nie? Póki nie pada. <laughs> Dzisiaj oddajemy skuter. Zobaczcie, jeszcze raz. Ujęcie. Super. Dźwięki. Kury. Cześć, piesku. No, dojechaliśmy nad, patrz, jaka orchidea
Aha.
wyrasta z doniczki na drzewie. Ale jaka piękna. Dojechaliśmy, znaleźliśmy drogę na ten punkt widokowy z poprzedniego ujęcia, co pokazywałam. Trzy małpki. Jesteśmy. Zaraz. Tak się nazywa to miejsce. Koh Pagoda. Chyba tak się czyta, nie wiem. Witają nas.
No, weszliśmy do świątyni. Akurat nikogo nie ma tu. Mogę coś nagrać? Kicia też tutaj jest. Tu możecie zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ołtarz. Zobaczcie, to wszystko ręczna robota. Te wszystkie malunki. Datki zostawiają ludzie. Wszystko złoto. Sufit. Zobaczcie, tutaj są popakowane w folii figurki. Niektóre nie mają, niektóre mają. Ciekawe. Zobaczcie, ta zielona. Cała w folii. To aż zmroziło. <laughs> Nie, no to zaparowana jest. O, weszliśmy na dach świątyni. Proszę bardzo. <laughs> Ogromne, co? Tutaj są poprzywiązywane listki. Pewnie jakieś dary. 4 wieżyczki. Widok. Tu jest lotnisko w ogóle. A my byliśmy tam. Tam byliśmy. Stamtąd zobaczyliśmy, że tutaj jest takie miejsce i przyjechaliśmy. Lotnisko jest bardzo malutkie. Nawet nie widzę, gdzie jest terminal. Widzę tylko pas startowy. Będziemy lecieć stąd jutro. To jest druga strona widoków. To jest jezioro. Jezioro, normalne jezioro, no. Ze słodką wodą. Byliśmy w końcu duriana, ojej.
O, jeszcze uciekam. <laughs>
Duriana kupiliśmy.
Tak, po drodze znaleźliśmy.
Tanio zapłaciliśmy. Dostaliśmy rękawiczki, serwetki. Będziemy próbować tego śmierdziucha. Ogólnie on nie śmierdzi.
Trochę czuć, ale
On ma specyficzny zapach. Po prostu.
taki jakby jakiś sfermentowany owoc, ale
Ale im dłużej przy nim siedzę, tym gorzej.
no bardziej czuć, jest taki mięciusi. W środku ma pestkę.
Więc próbuję na wizji. <laughs> O
Jak tam?
Sorry, ja tego nie przełknę.
Co jest? <laughs> Zaraz zobaczymy.
Sorry. Ale to jest ohydne. Ło, całą twarz mi skrzywiło.
No konsystencja taka
Ale czuję słodycz, tylko...
miękkie.
Czuję słodycz w tym. Tylko... Kurczę. To jest tak specyficzne, że aż niedobre.
Trochę jak budyń waniliowy. I bardzo, bardzo słodkie. No takie maziowate.
Kamai, zobacz. Takie coś zostaje na rękawiczkach.
Jak dla mnie za słodkie i za bardzo waniliowe, bo nie lubię wanilii.
Serio, czujesz w tym wanilię?
Tak, tak.
Ja czułam... Kurczę, nie wiem. Może inny kawałek spróbuję. Kurczę, ale się spociłam przy tym.
Podobno to dookoła tej peski jest podobno najlepsze.
Tutaj?
Tak, to białe.
No właśnie, to białe chcę spróbować. Se urwę.
Nie wiem.
To ma inny smak, faktycznie. To smakuje jak...
Jeżeli
Ciężko przyrównać to do czegoś, co znamy. Jest słodkie, tylko to chyba siedzi w naszych głowach, że to jest niedobre i nas blokuje przed jedzeniem więcej.
ja próbuję zjeść więcej, ale to jest za słodkie jak dla mnie. Ja bym potrzebował wiadro soku z cytryny, żeby popić.
Ogólnie im dłużej to leży, tym zobaczcie, co się robi na tacce.
Nie mogę.
Taka ta zostaje maść, taka nieprzyjemna w wyglądzie.
Maś.
No ogólnie ja tego nie strawię. Nie dam rady tego zjeść. Posmakowałam. Wiem, z czym to się je. <laughs> Nie, zapach jest spoko.
I nie śmierdzi tak strasznie.
Myślałam, że to pachnie gorzej. Jak jakieś zgniłe jaja albo coś. Ale zapach w sumie już nawet go nie czuję.
No po zjedzeniu już.
Nie?
Ale tak to sfermentowane, coś sfermentowanego.
Nie, już nawet nie czuję tego zapachu.
No.
Ale nie zjem.
Więc taka fama, że jest taki straszny zapach.
Próbowaliśmy, nie kupimy.
Nie. Więcej.
Jeśli chcecie, spróbujcie.
<laughs>
Sami zobaczycie. Słodkie to jest, ale nie umiem tego przyrównać do czegoś.
Jako dodatek do czegoś może być dobre, ale
O, może jako lody albo coś, bo robią z tego tutaj, ale nie widziałam osobiście jeszcze.
tak. W ogóle rzadko tutaj akurat na Samui.
W ogóle mało punktów, gdzie można to kupić.
Tak, na Samui chyba to jest drugie miejsce, które zobaczyliśmy, że można kupić.
To mnie zdziwiło. No, mimo że tutaj widzieliśmy duże plantacje drzewa, w sensie z durianem.
Plantację.
No i dziwne to jest, że tak mało miejsc to sprzedaje. Może dlatego, że ludzie tego nie kupują po prostu.
Może.
Widziałeś, jak się oni na nas patrzyli? Jak to braliśmy? Tak.
Aha, no.
Tak zjedzą? <laughs>
To dziwnie, dziwnie.
Nie, nie zjedzą, ale posmakowali i nie wymiotowali. A dużo ludzi ma odruch wymiotny po tym.
Nie wiem dlaczego. Może zależy, czy jest dojrzały, czy nie jest dojrzały ten owoc.
Podobno jak im bardziej dojrzały, tym gorszy. A to ja nie wiem, co to jest, czy to jest dojrzałe, czy to nie jest.
On jest tak... No jest super miękki, więc chyba jest dojrzały.
No właśnie, super miękki jest. Podobno jak jest twardszy, to jest lepszy w smaku. To tyle.
Muszę coś znaleźć do popicia teraz.
No, woda. Ja przed zjedzeniem tego jadłam Hallsa miętowego. Też mogę mieć inny smak. To jest dobry sposób może, co? <laughs> To smacznego.
Dobra.
Pa!
Jeśli podobają Wam się moje odcinki z podróży po Tajlandii, to zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę czy komentarza. Pozdro!